Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przygotuję takiego a'la stroganowa z filetów piersi z kurczaka, pieczarkami i z tą białą częścią pora i do tego pietruszka. Z pora używamy tylko tą białą część, kroimy ją w takie półplasterki i na masełku podsmażamy. Tam na patelni już mi się właśnie masło rozpuszcza. Także jak tylko skroję, to zaraz dodaję to na patelnię. Dzisiaj jest 7 kwietnia. Pogoda na dworze jest taka, jakby był środek lata. W tej chwili jest godzina 11, a już mamy 23 stopnie na zewnątrz. Zapowiadają, że dzisiaj ma być 27 stopni. Jakiś cyklon ma przelecieć nad Europą właśnie z tak wysoką temperaturą. Także zrobimy obiadek, a po obiadku trzeba będzie wyjść i zobaczyć, co się dzieje w ogródku. Co prawda tą ładną pogodę zapowiadają tylko na najbliższe 3 dni, bo to dopiero kwiecień, ale ja lubię, jak jest ciepło i słoneczko świeci, to się lepiej żyje. Teraz tą pokrojoną porę wrzucimy na patelnię na masełko rozgrzane. Masełko już jest rozpuszczone. Musimy uważać, żeby nie było zbyt, zbyt gorące, bo potem pora nam się od razu spali. Ja sprawdzę sobie, wrzucę kilka kawałków. No smaży się dosyć mocno, ale zbyt gorące nie jest, także wrzucam resztę pora. Mieszamy. Ja mam bulion taki, który kiedyś gotowałam, więc on już jest dosyć doprawiony, dlatego posolę tylko troszkę na razie, bo potem będzie jeszcze mięsko i pieczarki, więc trochę soli jest potrzebne. Trochę posolę, trochę popieprzę, a potem resztę potem już pod koniec przygotowywania potrawy. I teraz dolewam do tego bulion.
I tak dusimy na małym ogniu pod przykryciem jakieś 5 minut. Teraz, w tym czasie, kiedy dusi nam się por, pokroimy pierś z kurczaka w takie paseczki. Nie za grube, takie gdzieś mniej więcej wielkości. Jeżeli w piersi tutaj jest coś takiego jeszcze brzydkiego, czerwonego, to wykrawam to i wyrzucam. I teraz, kiedy już mam pokrojone piersi z kurczaka, kroję pieczarki w paseczki. Ostatnia pieczarka. I teraz będziemy piersi z kurczaka i pieczarki dodawać do podduszonej pory. Pora już jest podduszona. Teraz dodajemy filet z kurczaka i dodajemy pieczarki. I teraz dusimy to wszystko tak długo, aż mięso będzie już prawie miękkie. Teraz możemy zwiększyć troszeczkę gaz, żeby też nam się ten bulion troszkę wygotował, bo potem dodamy jeszcze śmietanę i dopiero będzie się robić z tego sos. Także teraz jakieś 15 minut, zanim mięsko będzie miękkie.
Mięsko z pieczarkami się dusi. Uchyliłam pokrywkę, żeby była możliwość też wyparowania trochę tego bulionu, żeby to mięsko z pieczarkami troszeczkę też miało możliwość się podsmażyć. A ja w tym czasie skroję sobie już natkę pietruszki. Obrałam ją z tych wszystkich takich grubszych gałązek, bo nie lubię takich grubych gałęzi potem w tym jedzeniu, bo one nie chcą potem zmięknąć. Także tu mam praktycznie same listka. Kroję je na drobno i za chwilę będę dodawała część do mięsa na patelnię, a część zostawię sobie po prostu do dekoracji. Teraz, kiedy mięsko się tam próży, ugotuję miks kasz. Ja lubię akurat taki kasza gryczana, kasza bulgur, soczewica, suszone pomidory i pestki dyni. Bardzo dobry jest ten miks kasz. Można to również podać z kaszą zwykłą gryczaną, można podać z ryżem. Ja, tak jak mówiłam, lubię ten miks kasz. Teraz w tym czasie, co mięsko się próży, już gotuję kaszę. Mięsko już jest ładnie uduszone. Teraz dodaję połowę tej natki pietruszki, którą skroiłam. I do tego wlewam śmietanę. Ja używam akurat 30% kremówki. I jeszcze teraz kolejne 5 minut próżymy. Teraz tylko już do momentu, żeby zrobił nam się taki ładny śmietanowy sos. Teraz trzeba też spróbować, czy potrawa jest dosyć doprawiona. Troszkę posolę jeszcze i dodam odrobinę ostrej papryki, żeby dodać takiej troszeczkę ostrości tej potrawie. Dosłownie takie 3-4 szczypty. Troszkę pieprzu i troszkę soli.
Potrawa nie może być taka mdła, musi być dosyć mocno doprawiona, bo kasza jest tylko lekko osolona, więc trochę pikantności w tej potrawie też musi być. No chyba że ktoś nie może jeść pikantnych potraw, to wtedy można zostawić bez tej ostrej papryki, bez pieprzu. I teraz już na małym ogniu 5 minut, żeby tylko już potrawa doszła. Sosik śmietanowy już się tutaj zrobił, zgęstniał nam. Teraz przed samym końcem dodajemy jeszcze dosłownie kilka kropli cytryny, uważając, żeby nam nie wpadły pestki, tak jak mi właśnie wpadła w tej chwili. Mieszamy. I teraz już czekamy, aż ugotuje się kasza. No to możemy nakładać. Kasza przygotowana. Dodajemy sos śmietanowy z piersi kurczaka z pieczarkami i porem. I możemy się zajadać pysznym obiadkiem. Teraz jeszcze udekorujemy świeżą pietruszką. I obiadek gotowy. W miarę szybko się go przygotowuje, około pół godzinki do 40 minut. Jeżeli komuś filmik się podobał, zapraszam do subskrybowania, łapka w górę i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.